I proszę Państwa, teraz będziemy wykonywać bardzo trudny manewr na ulicy Wyszyńskiego. Z Wyszyńskiego będziemy skręcać w lewo. Popatrzmy, mamy dwa pasy ruchu do skrętu w lewo, czyli zostajemy na prawym pasie i po skręcie w lewo za chwilę będziemy skręcać w prawo. Czyli popatrzmy, ustawił się kursant na prawym pasie, będzie prowadził tor jazdy cały czas prawym pasem. Z prawego nikt mu tutaj, nikomu on drogi nie zajedzie, jak od, ra- jak od razu sobie pojedzie do prawej krawędzi i wtedy od razu będzie ustawiony do skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Czyli w lewo i od razu w prawo. Bardzo trudny manewr, proszę Państwa. I rozpoczynamy. Do prawej zjeżdża na prawy pas od razu i wykonuje skręt w prawo już od prawej krawędzi. W taki sposób wykonanie tego manewru będzie proste.